No dobrze, zagra-, zagrajmy tutaj łowcą, tak, idziemy na łowy. Postaram się tutaj dojść do co najmniej piątego miejsca w tym, w tym rankingu obecnie, który zajmuję, tak. Zobaczymy, czy się uda. O, mamy kapłana. Ojej. To już chyba rączki do góry <laughs> trzeba zro-, zrobić. No dobrze, ale powalczmy, powalczmy. Zoba-, <laughs> zobaczcie też, też porażki. Mm. Ja, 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 ja. No to wszystkie karty muszę odrzucić, nie? Nie ma, nie ma nic, nie ma nic. Nie ma nic do stracenia. <laughs> Do stracenia, że tak powiem. No dobrze, szukamy czegoś.
Prawdę ci powie.
Szukamy czegoś. Yy... Stronników na pewno teraz nie będziemy tutaj yy, mieć, to, więc to otwarcie klatek nam się nie przyda. Dobrze, weźmy taką pułapkę. Pan licho. Pan licho. Mm. Zagrajmy może sekret jakiś, ale jaki, <laughs> ale jaki. Mamy trzy, trzy do wyboru. Do, dobra, dajmy tu taką wybuchową pułapkę, <laughs> że tak powiem. Tutaj <clears throat> ten przeciwnik tutaj yy, potrzebuje czasu, żeby się rozwinąć, tak? Yy, rozwinąć skrzydła, że tak powiem. Potrzebuje troszeczkę kryształów many. No ale popatrzmy. Strasznie tutaj dziadek nie lubi grać z, z tym kapłanem. O, leczy, leczy. Jaj, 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 jaj. No dobrze, zagrajmy może takie coś. Czy tu damy jeden obrażenia? Damy, dobra, niech się uleczy. <laughs> Pan licho. Niech się uleczy.
Wiadomo, że tutaj ta talia jego polega na tym, żeby się leczyć, tak? Leczyć. No i tutaj e, jakieś prowokacje z leczeniem będzie walił, że tak powiem. <laughs> Wystawiał, wystawiał na stół, żeby potem się leczyć. No tak, mówiłem tutaj leczonko, leczonko. Mm. Co tutaj? Co tutaj teraz wam zaproponować? Jakoś zagrajmy sekret. Nie dwa, no dobra. Zagrajmy tu moc specjalną. Niech znowu się uleczy. No i czekamy, czekamy. Nie ma wyjścia. Ma cztery kryształy many, jak widzicie, tak? Więc za, za cztery. Co tutaj będzie w stanie teraz coś rzuci? Cztery może tam jeszcze ma hmm, kryształ many za zero. No leczy, leczy. Oczywiście, że tak. No musimy czekać, musimy czekać. Ojej, ojej, ojej. Strasznie trudny przeciwnik tutaj. Nie cierpię grać z tym kapłanem. <laughs> Nie cierpię. No mamy sekrety. No dobrze, przyzwijmy tu może. Przyzwijmy bestie jakieś, no. Mamy za jeden. No dobra, wystawmy, wystawmy za jeden. Tu moc specjalna. No i musi się leczy, leczyć. Ważne, żeby się nie, nie nadążył leczyć. To jest dla nas ważne. Żeby się nie, nie nadążył leczyć. Ale już tutaj znalazł sposób. No, przyzwiemy jednego z nich z sekretu. Także e, tu musimy, musimy w, e, Musimy to zrobić, nie wiem. Zagrajmy taką kartę, użyjmy mocy specjalnej, komu zada pięć. Najlepiej temu. No nie, w twarz poleciał, w twarz. No dobra, to już lećmy też w twarz, tak? Im, im mniej, tym lepiej. Niech on się martwi. Niech on się martwi. Mamy dwie pułapki, także jak zaatakuje, no to go cofniemy, tak? To będzie do, dobra opcja. No ale tutaj wybierze wrogiego, będzie atakował. Trzy do zdrówka da. Bohaterowi dał. Myślałem, że jemu. I pięć jeszcze. <laughs> No, tak, tak jak, tak jak mówiłem tutaj. Leczo, leczenie to jego specjalność, tak? Leczenie to jego specjalność. Inwokuję teraz tutaj. Masakra. Teraz wykorzystał ten kryształ many. Teraz wykorzystał. No dobrze, cofniemy go. No jeszcze leczonko. No, masakra. No dobrze, czy nam starczy, czy nie? Mm. No musimy w twarz tutaj lecieć, tak? W twarz. Nie ma wyjścia. Nie ma wyjścia. Nam starczy tutaj. Wyciągniemy tutaj orli róg i już nie, nie bawmy się, tak? Nie bawmy się. Tak jak mówiłem, tutaj talia e, polega na tym, jego, jego talia, tak? E, kapłana, e, żeby grając taką talią jak, jak w tej chwili, żeby nie, nie nadążył po prostu, nie nadążył tego leczenia. No. Trzeba lecieć w twarz i koniec. Zanim się rozwinie, bo jak się rozwinie, no to już po nas będzie.